Jeszcze raz, bo się ciągle na księdza patrzę. No dobra, to się wytnie, prawda? To praca w sekretariacie od godziny ósmej do szesnastej lub od dziewiątej do siedemnastej. Chyba te lata, kiedy pracowałam razem z księdzem Jackiem Guzem. W radiu lubię uśmiech zadowolonych ludzi. Jesteśmy w pracy we dwie, a dzwonią na nas trzy telefony. Dobro, prawda i piękno. Spore wyzwanie, przynajmniej tu w sekretariacie. Będzie miało sześćdziesiąt lat.
Katolickie Radio Podlasie sto jeden i siedem F M. sto jeden pomysłów na siedem dni w tygodniu.